Hej, dzisiaj nagram dla Was film o miodzie w kosmetykach do włosów. Miód nadaje naprawdę fajne właściwości kosmetykom do włosów z tej przyczyny, że jest naprawdę fajnym nawilżaczem, naturalnym nawilżaczem. Nadaje też fajną konsystencję produktom i faktycznie pomaga im działać nawilżająco, ale jednocześnie moim zdaniem jest mniej ryzykownym dodatkiem niż na przykład gliceryna. Gliceryna jest w większości produktów jako właśnie ten taki bazowy nawilżacz, ale miód w połączeniu na przykład z gliceryną też fajnie się uzupełniają. Tak samo fajnie uzupełnia się miód na przykład z aloesem albo z kwasem hialuronowym, czasem też hialuronian sodu znajduje się w produktach do włosów. Także fajnie jest, jeżeli mamy na przykład duet albo trio typu gliceryna miód, typu gliceryna miód pantenol albo miód gliceryna miód pantenol. Wtedy jest super. I powiem Wam, że zrobiłam teraz tak, że na początku napisałam wpis i w nim zgromadziłam wszystkie te produkty, a teraz będziemy sobie analizować właśnie ten wpis i dzięki temu wszystko będzie już troszeczkę bardziej ułożone. Mamy tak listę wymienionych marek we wpisie i podzieliłam je od razu na dwie podgrupy, które widzę, że tutaj już złymi kolorami zaznaczyłam, ale wam wszystko teraz właśnie dlatego wytłumaczę. Te, które są na pomarańczowo, zaznaczone są maski, odżywki i szampony emolientowo-humektantowe, czyli albo takie, które mają przewagę właśnie nawilżaczy, czyli humektantów, albo takie, które mają mieszankę trochę nawilżaczy, czyli humektantów i troszeczkę emolientów, czyli składników, które tak jakby otulają, chronią włosy. I dalej mamy trzy mm, linie produktów, w których znajdziemy również proteiny. No i tu jest właśnie ciekawa sprawa, bo często do miodu dodawane są proteiny mleczne w produkcie, bo wiecie, to się dobrze kojarzy, tak? Miód i mleko i że to jakoś tam się miesza, wiecie, to są po pierwsze dobre skojarzenia, a po drugie faktycznie ma to sens, bo proteiny i humektanty uzupełniają się w takim sensie, że jeżeli mamy w kosmetyku trochę tego, trochę tego i jeszcze troszeczkę jakiś tam na przykład olej, to jest większa szansa, że ten kosmetyk nie spuszy nam włosów, ładnie wygładzi, ładnie nawilży i jakby zadziałamy w fajny, zrównoważony sposób. Przechodząc już do produktów. Zacznijmy oczywiście od Kallosa, bo przecież jak żeby inaczej. Już niektórzy mi piszą, że Kallos mnie sponsoruje, niestety nie, bardzo, <laughs> bardzo żałuję, ale znowu pojawia się tutaj właśnie Kallos. Ta maska nie jest aż taka popularna, wydaje mi się, że nie jest ona tak rozpowszechniona jak jakieś inne Kallosy. Co mamy w składzie? Mamy tak wodę, dalej mamy glikol propylenowy, który też jest składnikiem nawilżającym i pamiętajcie o tym, że na glikol y, propylenowy można mieć nadwrażliwość, skóra głowy może reagować na przykład wysuszaniem się albo y, zwiększonym łuszczeniem. Ogólnie jest to składnik bardzo bezpieczny, na przykład glikol propylenowy w ogóle znajdziecie w tych likwidach do papierosów elektronicznych, więc jakby można je wdychać, opary tego glikolu. I jeszcze wiadomo, to nie jest do końca tak zbadane, ale i tak jakby jest to zdrowsze niż wdychanie dymu papierosowego, dlatego tym bardziej nakładanie tego na włosy jest w porządku. Dalej mamy silikon, który u mnie działa dość mocno, ale no Lubię, lubię takie maski, które mają taki skład. Tutaj jeszcze mamy składnik, dzięki któremu możemy tą, odży-, tą odżywką myć włosy, bo to się będzie nam pieniło elegancko. Ale uważajcie oczywiście na nakładanie na skórę ze względu na tenże silikon. Dalej mamy miód i tutaj w składach często jest napisane właśnie honey extract albo tak jak tutaj mel. Może być różnie to oznaczone. No i z dalej z ciekawszych mamy jeszcze składniki dwa, jeden, kwas i E T A chelatujące, które pomogą włosy wygładzić i też domknąć łuski, to jest też regulator P H kosmetyku. Dalej mamy Pharcom serii. W ogóle serii to są takie dziwne odżywki, wiecie, one mają formę takiego trochę gluta. Ja mam nawet odżywkę serii, to Wam jeszcze pokażę na zbliżeniu, jak, jak ten glut wygląda. Moim zdaniem albo się je kocha, albo nienawidzi, bo one są bardzo specyficzne. W składzie co mamy? A, one się w ogóle świetnie pienią. Moim zdaniem jedne z najlepiej pieniących się odżywek. Znowu mamy podobny, podobny w ogóle podobną kompozycję. Tutaj mamy też, tutaj mamy też silikon na przykład. I dalej mamy właśnie duet gliceryna, miód, no nie? Dalej mamy jeszcze garść kwasów, które ładnie nam domkną łuski i fajnie zakwaszą włosy. Później mamy jeszcze pantenol, czyli wręcz trio nawilżające. Jak najbardziej fajna kompozycja. Dalej doktor Organic, czyli troszeczkę drożej. I tutaj specjalnie wprowadziłam te dwa produkty, bo poprzednio mi się też pomyliło i zły skład Wam podałam z dozu, a tutaj znalazłam na, w tej drogerii jakiś tam Holland and Barrett i tutaj faktycznie w składzie jest miód. Wprawdzie na trzecim miejscu od końca, no biedak, tak bym określiła, a tutaj z kolei w odżywce jest wyżej, więc fajnie. Odżywka ma w ogóle moim zdaniem super skład. I tutaj są, uwaga, hydrolizowane proteiny mleczne, ale są no, dość daleko moim zdaniem, więc jakoś nie wrzucałam już tej jednej odżywki do tych proteinowych, ale pamiętajcie, że tutaj proteiny są. A poza tym jest też oparte to wszystko na soku z aloesu, zarówno szampon, jak i odżywka właśnie ta miód manuka z doktor Organic. I to jest ciekawe, bo aloes to jest troszeczkę inny składnik nawilżający niż miód, inne ma delikatnie właściwości, więc może się właśnie takie połączenie fajnie sprawdzić. Ich szampony są bez S L E S i bez S L S, czyli łagodne teoretycznie. I z tego względu są też godne uwagi, ale myślę, że są lepsze, są fajniejsze i ciekawsze, chociażby ten arganowy, co Wam pokazywałam w filmie o aloesie. Ciekawsze niż ten miodowy naprawdę, ale odżywka spoko. Mamy jeszcze pantenol, mamy glicerynę, mamy aloes i miód, czyli wręcz cztery składniki nawilżające. Dalej Joanna, budżetowo teraz lecimy. Jedyny minus, czego tutaj widzę, to w odżywce izopropylowy alkohol, który może u niektórych wysuszać, zwłaszcza skórę głowy przesuszać, ale że to jest odżywka, to i tak leci zazwyczaj na długość. No i w odżywkach nawilżających, to już pewnie wspominałam, ale alkohol izopropylowy i w ogóle alkohol nie jest aż tak dużym problemem jak w innych odżywkach.
Dlatego, że on pomaga nawilżeniu wniknąć w głąb włosa, jest takim troszeczkę transmiterem dla tego nawilżenia w głąb włosa, dlatego nie jest aż taką tragedią, ale mimo tego, jeżeli macie nadwrażliwość i włosy Wam się wysuszają, albo macie bardzo zniszczone końcówki i one się Wam bardzo wysuszają od alkoholu, to wtedy unikajcie. Zobaczmy, co tu jeszcze mamy. W szamponie, który jest takim modelowym szamponem slesowym oczyszczającym, później mamy C B i jeżeli widzicie taki początek, to znaczy, że szampon jest dość mocny, ale nie jest takim turborypaczem, bo jeżeli jest turborypaczem, to już nie ma betainy, tylko od razu wchodzi nam sól, która tutaj jest, widzicie jak daleko, i tutaj zamiast ta sól by poszła tutaj zamiast tej betainy i wtedy znaczy, że to jest taki gigarypacz. A tutaj mamy jeszcze właśnie taki na przykład polikład, który troszeczkę oblepia, troszeczkę, wiecie, oblepia to brzmi źle, ale to nie jest oblepianie w złym znaczeniu, tylko jakby chroni, o, chroni, ułatwia mycie włosów, żeby się nie plątały, więc nie jest tak źle. No i tutaj mamy taką formę miodu, która zaraz Wam powiem, czym jest. To jest tak zwany honey quad, działa jeszcze bardziej nawilżająco niż miód miód. To ma jeszcze bardziej przenikać w głąb. Posiada właściwości wiązania wody w skórze i włosach dwa razy większe od gliceryny. Czyli jeżeli lubicie glicerynę, to myślę, że takie coś Wam się spodoba. Ułatwia rozczesywanie mokrych włosów, czyli na przykład jeżeli macie włosy kręcone, to być może właśnie spodoba Wam się ten składnik w produkcie i być może wtedy spodoba Wam się na przykład taka odżywka Joanna Naturia Miód i cytryna. Dalej mamy jeszcze właśnie faktycznie ekstrakt z cytryny, troszeczkę jest um, glikolu propylenowego, jeszcze pantenol jest, tylko tu jedyny właśnie ten minusik, jeżeli jesteście nadwrażliwi, to uważajcie. Dalej mamy biowaksy. Nawet się nie będę za bardzo tu skupiać, ponieważ w biowaksach praktycznie wszystkich znajdziemy miód w składzie gdzieś tam dalej. To nie jest ich głównym mm, punktem y, atrakcji, prawda? I ciężko by było wszystkie teraz analizować, dlatego też powiem Wam, że po prostu w nich jest miód i bardzo dużo biowaksów jest typowo nawilżającymi odżywkami, czyli typowo humektantowymi odżywkami. Dlatego też, y, jeżeli potrzebujecie odżywki typowo nawilżającej, to możecie też rozważyć biowaksy, spojrzeć sobie, ja jeszcze będę robić wpis, będę robić film być może też na temat biowaksów i wtedy Wam dokładnie powiem, który co. Na przykład mamy latte, ym, więc to nam sugeruje, że będą też proteiny mleczne. Wiecie, o co chodzi, musicie sprawdzić sobie, czy tam są też proteiny i, i te, tego typu składniki, które akurat Wam będą potrzebne albo nie będą potrzebne, żeby nie kupić czegoś, co Wam nie będzie pasowało. Teraz Alberto Balsam, u nas to chyba też już jest, już chyba są to odżywki w Tesco, one są w Anglii takimi jednymi z najtańszych, zawsze wszyscy po nich jadą, że to dziadostwo, ale moim zdaniem wcale nie takie dziadostwo i nawet mają spoko składy, jeżeli składy są takie same jak te, które tutaj widzę. Zawsze sprawdźcie, oczywiście upewnijcie się, czy skład jest taki sam, jak ja Wam tu pokazuję, bo składy po pierwsze się zmieniają, a po drugie mogą być różne też dla różnych krajów. Ale jeżeli są takie jak tutaj, to są naprawdę spoko, bo zobaczcie, mamy w ogóle miód i yy, migdał i jest olej migdałowy dodany w tych kosmetykach. Więc mamy tak, szampon, To jest właśnie taki, to jak już określiłam wcześniej, typowy rypacz, ale nie aż taki typowy, bo później mamy dość wysoko olej ze słodkich migdałów, miód, pantenol, gliceryny. Czyli tak, olej ze słodkich migdałów to jest emolient. No każdy olej to jest, to jest emolient. A później mamy właśnie duet, a nawet trio e, nawilżające. Później mamy polikłaty, które właśnie oblepiają, ochraniają włos, a później mamy jeszcze glikol propylenowy składnik, tutaj dalej chelatujący, nie wygrubiłam go, no ale już trudno. Także wydaje się mocno rypiący, ale wcale nie musi aż taki być. I pewnie nie, nie pozostawia takich skrzypiących włosów, więc jeżeli tego nie lubicie, to może się sprawdzić. W odżywce też naprawdę fajnie, bo mamy podobnie, od razu mamy bazę emolientową, olej ze słodkich migdałów, miód, pantenol nawilżający, glicerynę nawilżającą i mamy lekki silikon, czyli taki mój ulubiony w ogóle to jest silikon w odżywkach. On jest leciutki, ale bardzo ładnie chroni, bardzo ładnie wygładza i bardzo ładnie nadaje takiej jakby miękkości i miłego, miłych włosów w dotyku. Dalej lecimy z Herbal Essences, który nie wiem, czy w Polsce już jest, ale na pewno jest w U K i tam jeżeli jesteście, ja wiem, że dużo osób stamtąd nie ogląda, jak oglądacie, to się ujawnicie w komentarzach oczywiście. Poza tym jeździcie też na pewno po świecie, więc może kiedyś zobaczycie i tak wow, no dobra, może by wypróbować. I teraz czy warto? No, tak mm, pół na pół bym powiedziała. Także tutaj zarówno szampon, jak i odżywka nie mają jakichś powalających składów, bo jak widzicie wyżej są jakieś inne rzeczy, a ten miód jest gdzieś tam już na szarym końcu, więc no, tu są też w odżywce alkohol izopropylowy, benzylowy, nie wszyscy to lubią, więc wiecie, ja nie jestem tutaj jakąś szczególną fanką tej akurat tutaj serii. Wprawdzie niedawno kupiłam jakąś odżywkę dla siebie z Herbal Essences, ale ma lepszy skład niż to, więc bez przekonania, tak ujmę. Dalej mamy The Body Shop. Tutaj mamy bananowy szampon i odżywkę. To jest w pewnych kręgach kultowy kosmetyk i jeżeli stosowałyście, stosowaliście, to oczywiście dajcie mi znać, jakie macie wy wrażenia, bo ja się czaję już od dłuższego czasu na ten produkt i się jakoś tak nie mogę przyczaić, ale na pewno kiedyś się przyczaję, bo patrzcie, jaki ciekawy skład. Mamy tak, woda, sles i od razu mamy ten banan, no nie? To, to jest ciekawe, prawda? Później mamy jeszcze C B i dalej mamy jakieś tam już rzeczy, a ten miód też już taka, taki dodatek, więc ten miód tu nie jest głównym bohaterem, tylko ten banan no na trzecim miejscu, wysoko. W odżywce to w ogóle jest na, na, zaraz po wodzie, więc to jest naprawdę ciekawy skład. Później mamy właśnie też jakąś bazę, później mamy ten miód trochę wyżej, jeszcze jest lecytyna. Lecytyna w ogóle fajnie powinna działać na włosy, też właśnie nawilżająco, zmiękczająco. Mamy też pantenol, glikol propylenowy, alkohol benzylowy.
Przy samym już końcu ja bym darowała, bo to jest jako konserwant, więc na pewno jest go malutko i myślę, że nie ma aż tak dużego wpływu. Ale ciekawa jestem, bo te odżywki myślę, że albo się kocha, albo nienawidzi, bo myślę, że u niektórych mogą nieźle spuszyć. Dalej mamy Cosmofarma. To jest coś ciekawego, naprawdę. Wydaje mi się, że widziałam kiedyś takie opakowania, ale nie jestem pewna gdzie. Jeżeli wiecie, gdzie to kupić, dajcie mi znać obowiązkowo po prostu, bo skład jest naprawdę świetny. Zobaczcie, jaki w ogóle króciusieńki. Więc mamy praktycznie tylko bazę i od razu jest miód. Później glikol propylenowy i jeszcze troszeczkę tej bazy. No nie? E, czyli jest bardzo, bardzo fajny skład i idealnie nadaje się to do mycia odżywką albo na omo. Naprawdę fantastycznie i nie wygląda mi to na drogi produkt. Dlatego jeżeli wiecie, gdzie to kupić, to dajcie znać, e, bo jest to naprawdę super i miód jest tu faktycznie głównym bohaterem. Dalej mamy Joanna z apteczki Babuni. Już wcześniej była Joanna Naturia, ale tu mamy z apteczki Babuni, czyli to jest w ogóle inna, inna jakby seria, inna linia. Podlinia. <laughs> Nie, nie sugeruję, że to jest jakieś gorsze. I wybrałam dwa produkty. Szamponu nie, bo coś mi się w nim nie podobało, pamiętam. Wybrałam balsam i wybrałam kompres. Kompres szczególnie mi się spodobał, ale zacznijmy od balsamu. Mamy niestety wysoko alkohol izopropylowy, miód tutaj, później mamy proteiny mleka, glikol propylenowy i pantenol, czyli mamy miks proteiny i humektanty, a tutaj mamy jeszcze miód, czyli też humektant. I ten alkohol ma pomóc temu wszystkiemu wniknąć do włosów. Może się sprawdzić, może nie, zależy od, od Was, od Waszych preferencji, Waszych włosów. Ale kompres, zobaczcie, jaki jest fajny kompres. Mamy bazę odżywkową, później mamy Quaternium dziewięć jeden, czyli ochronny składnik, silikon, ochronny składnik, gliceryna nawilżający, parafina, bardzo lubię ten składnik, bardzo fajnie działa, bardzo mocno otula i chroni włosy. I dalej już mamy ekstrakt z miodu i hydrolizowane proteiny mleka, glikol propylenowy, pantenol. Czyli zobaczcie, mamy jakby proteiny otoczone w zasadzie nawilżaczami, plus sporo ochrony dla włosów. Mi się bardzo podoba ten skład, naprawdę, więc bardzo, bardzo chętnie wypróbuję. I ciekawa jestem, czy ktoś z Was już stosował, bo przekonujący ma skład, żeby wypróbować. Dalej mamy Beauty Formula, na pewno popularne są w Wielkiej Brytanii, na pewno jeżeli tam jesteście, to jest szansa, żeby to kupić. Znowu bardzo taki a la Kallos trochę, baza, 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 miód i, a uwaga, to jest właśnie z pyłku. Więc pamiętajcie, że to można mieć na to lekkie uczulenie, mam nadzieję, że nie macie, ale jak macie, to pewnie wiecie, więc wtedy uważajcie. I ja powiem Wam, że mam taki pyłek w słoiku, bo mój dziadek w ogóle ma pasiekę, ma tam jakieś znajomości z tymi pszczelarzami, więc da radę to zawsze łatwo kupić, a wiem, że też można na Allegro spokojnie. I bardzo ładnie to zadziałało na moje włosy, jak dodałam pół łyżeczki dosłownie tego do, do maski, więc tutaj też jest właśnie ten pyłek w tym produkcie. Dalej mamy jeszcze kolagen hydrolizowany, który zazwyczaj ładnie wygładza włosy, tak i troszeczkę właśnie jak skrobia. I troszeczkę też jak kakao i troszeczkę też jak ten pyłek cały pszczeli. Dlatego u mnie właśnie kakao, pyłek pszczeli i ta skrobia bardzo fajnie wygładzają i też nadają fajnej objętości włosom i takiej sypkości. Dalej mamy już taki jakiś ten i zobaczcie, to właśnie jakaś litania parabenów, ale o tym jeszcze też nagram i o tym też powiem. Ja jakoś, wiecie, wyznaję styl życia typu YOLO, więc, więc nawet te parabeny jakoś mnie szczególnie nie przerażają. Jak mam umrzeć, to umrę, więc trudno. I też to są tak minimalne ilości, że nie przejmowałabym się tym w takiej formulacji przykładowo jak ta odżywka. Dalej mamy ostatni już chyba, przedostatni, Scandic Line, bo teraz mamy dwie takie mleczne maski. Mamy właśnie, no, Lastrada, jakaś tam maska mleczna i bardzo, bardzo ładny, króciutki skład, naprawdę mi się podoba. Mamy bazę odżywkową, dalej mamy glikol propylenowy, pantenol, tutaj jakiś, jakiś silikonik, ale dalej mamy fajny właśnie duet mleczne proteiny, czyli no po prostu proteiny i mamy miód. I moim zdaniem właśnie fajny jest to duet, ponieważ proteiny mleka też nie są takimi hardkorowymi proteinami, jak jest na przykład keratyna hydrolizowana, która ma malutkie cząsteczki i ona jakby właśnie przez to bardzo potrafi zdrutować i spuszyć włosy i też potrafi się mocno nadbudować. A proteiny mleka mam wrażenie, że nie nadbudowują się tak bardzo na włosach jak właśnie keratyna. I jeżeli Wasze włosy są wrażliwe na proteiny, to celowałabym właśnie w proteiny mleczne może bardziej, albo na przykład jedwabne, niż w keratynę. Tu mamy pro, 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 glikol propylenowy, pantenol, czyli też taki duecik nawilżający, bardzo fajnie. I ostatnia odżywka, ProSalon mleko i miód. Napisałam już na jej temat recenzję wcześniej, więc zapraszam jakby co na bloga do przeczytania. Piękny zapach, naprawdę bardzo miła, mięciutka taka konsystencja, aż przyjemnie używać tej maski. Bardzo, bardzo fajnie mi się jej używało i naprawdę szczerze polecam, bo y, przyjemna w stosowaniu, chociaż dawno bardzo ją używałam już i jakoś tak nawet zatęskniłam, jak sobie teraz tak myślę. Mamy tak, y, glicerynę, dalej dwa lekkie silikony, dalej y, keratynę hydrolizowaną, proteiny mleka hydrolizowane, dalej mamy laktozę y, i tak, y, ten duet protein sprawia, że ta odżywka jest mocno proteinowa, ale jednocześnie, jeżeli chcecie mocno doproteinować włosy, to właśnie takie produkty są najfajniejsze, bo zadziałacie jakby dwuwymiarowo tymi proteinami, zarówno mlecznymi, jak i keratyną, więc jest w tym jakiś sens zdecydowanie. No i dalej mamy właśnie glikol propylenowy i ekstrakt z miodu, plus później jeszcze pantenol. To wszystko jest naprawdę mm, fajną konsystencją, podoba mi się. Znowu mamy jolo, litanie parabenów, ale trudno. Tak podsumowując, myślę, że udało mi się fajnie to wszystko ująć. Zapraszam do wpisu, w którym są oczywiście wszystkie składy wypisane. Jeżeli chcecie krótką ściągę, to tutaj macie właśnie te um, emolientowo-humektantowe.
Ta Joanna z apteczki babuni, poczekajcie, zobaczmy, co ja do niej jeszcze miałam. Jakiś tutaj, widzicie, problem. Aha, chyba miałam do niej problem ze względu na to, że to był ten alkohol izopropylowy, ale nie wiem jeszcze w ogóle, o co mi chodziło wtedy, bo tam też są proteiny, więc powinna też iść do proteinowych, czyli te cztery proteinowo-humektantowe, a te emolientowo-humektantowe, z wyjątkiem jeszcze tutaj odżywki, wydaje mi się, tak dokładnie tutaj, odżywki w doktor Organic, ale w szamponie nie ma protein, więc dlatego już tego, wiecie, tam nie, nie umieszczałam. Także koniecznie oczywiście napiszcie mi, czy stosujecie jakieś produkty z miodem, czy tuningujecie samym miodem odżywki, czy stosowaliście na przykład pyłek pszczeli albo mleczko pszczele, bo miód to nie jest jeden pszczeli produkt, który można stosować, jest ich o wiele, o wiele więcej. Jest też wosk pszczeli, który też się znajduje czasem w różnego rodzaju kosmetykach i w szczególności w kosmetykach kolorowych typu szminki, tam bardzo często bazą jest w ogóle wosk pszczeli, dlatego też na pewno jeszcze pojawi się kiedyś w przyszłości film o produktach pszczelich, ale na razie priorytetem jest to, żeby troszeczkę więcej omówić tych składów w filmach i, i też spełnić trochę właśnie waszych zapytań na wydarzeniu Zapuszczę Piękne i Zdrowe Włosy w dwa tysiące szesnastym roku, żeby trochę zrealizować tych pomysłów, plus włosy na basenie. Więc wiecie. Także bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Właśnie zobaczyłam na wyświetlaczu, że strasznie sobie spaliłam rękę dziś na słońcu, ale była fajna pogoda. W ogóle tak, wpadajcie na niewłosowy kanał, to po pierwsze. Po drugie, kupujcie koszul i toreb, bo e, zepsuło mi się sprzęgło i muszę sobie naprawić. I oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku i mam nadzieję, że systematycznie będzie mi się udawało wszystko jakby iść tak dwutorowo, czyli składy i filmy te, które Wy chcecie, typu basen, typu lato, typu zabezpieczenie przed słoną wodą. I postaram się to wszystko elegancko spełnić i regularnie wszystko wrzucać, zarówno na bloga, jak i na kanał. I jeszcze raz dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!